dwadzieścia milionów pasażerów, tyle przewiozły pociągi Kolei Śląskich w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Liczba robi wrażenie, bo w czasach, gdy nadal większość ludzi na środek transportu wybiera własny samochód, to trzeba być pod wrażeniem statystyk śląskiego przewoźnika. Pod kątem rosnącego ruchu i rozwoju floty spółka chce pozyskać kolejne pięć pociągów. Dziś wystartowała też akcja Kolej na ferie, dzięki której dzieci i młodzież przez dwa tygodnie mogą korzystać z pociągów Kolei Śląskich całkowicie za darmo.
Szanowni Państwo, w tym miejscu chciałem bardzo podziękować. dwadzieścia milionów to jest taka historyczna chwila w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Chciałem bardzo podziękować naszym pasażerom za skorzystanie z naszych usług. Dlatego również ta akcja, akcja bezpłatnych przejazdów dla dzieci i młodzieży. Również mamy taką nadzieję, że ci ludzie również potem pozostaną z kolejami już bez tych dodatkowych akcji. Natomiast warto też wspomnieć, że od piętnastego grudnia zwiększyliśmy o dziesięć procent pracę eksploatacyjną. W tej chwili w dzień roboczy, czyli taki jak dzisiaj, uruchamiamy trzysta osiemdziesiąt siedem pociągów. Szanowni Państwo, no to jest naprawdę bardzo duża liczba uruchamianych pociągów codziennie. trzysta osiemdziesiąt siedem pociągów.
W dwa tysiące dwudziestym roku samorząd województwa śląskiego przeznaczy w formie dopłat kolejom śląskim blisko sto sześćdziesiąt milionów złotych. Liczba pasażerów Kolei Śląskich stale rośnie, a więc i ten rok może być rekordowy.